Witam Cię serdecznie w Wielką Sobotę. Dziś Kościół, cały Kościół trwa przy grobie Jezusa Chrystusa. Dla mnie to jest czas, jak gdyby świat się zatrzymał, jak gdyby życie jakoś spowolniło. Też tak jakby było mniej światła. Dla mnie to jest czas, gdzie góry się poruszają. Czas, w którym pagórki się chwieją. Już jakaś nadzieja światła gdzieś się przenika, ale wciąż Jezus leży w grobie. Czekamy z ufnością, trwamy, czekamy na tę miłość i na nadzieję. Na miłość, która dzisiaj do nas mówi, bo góry mogą się poruszyć i pagórki się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi Ciebie i nie zachwieje się moje przymierze pokoju, mówi Pan, który ma litość nad Tobą. Czekamy na tą miłość. Czekamy na światło, bo sam Jezus powiedział, ja jestem światłością świata. Czekamy na życie. Nakłońcie uszu i przyjdźcie do mnie. Posłuchajcie mnie, a dusza wasza żyć będzie. Jest taki czas w życiu, gdzie potrzeba nam się zatrzymać, potrzeba zamilknąć. I to jest właśnie ten dzień. Trwaj, bądź przy grobie Jezusa. On zna też Twój grób, te miejsca, gdzie życie uchodzi i wierzę, że to spotkanie przeprowadzi Ciebie, przeprowadzi mnie do radości poranka zmartwychwstania. Może w Twoim życiu góry się poruszają teraz. Może pagórki codzienności się chwieją. Ale trwaj. Bądź przy Jezusie. On leży w grobie. I trwaj z nadzieją, bo wkrótce będziesz Jego blasku i Jego światła. Bo góry mogą się poruszyć i pagórki się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi Ciebie.